Siema, siema, witam. No to lecimy. Tutaj mamy krowi level.
Ale zawsze się przyda.
No na chwilę.
Gramy z chłopakami z klanu. No to zobaczymy, jak tam krówki.
Już kończę level.
No ja tak nie padam tak bardzo. Mam redukcję z psów i mam medium. Także druga szansa zawsze jest.
O, patrzcie, co się dzieje. Patrzcie, co tutaj jest.
No.
Krówki. W końcu się trafiły.
No ja jestem w środku zawsze, więc ja muszę.
Tutaj urodziny Blizzarda, a tutaj nam krówki dał.
No ja też jestem bliski kontakt. No ale ty nie wiem, ile tam masz tego toughnessu.
Komu? Mamy w końcu krówki. Zobaczcie, tak właśnie wyglądają krowy.
Życia co mam z 300 banieczek.
A niby krowi poziom nie istnieje. A tutaj jednak istnieje.
Tak na grubo, po 260.
Wow, ale poleciały.
Fajne krówki na urodziny Blizzarda. No i co? Są krówki. No więc doczekałem się. Krówki się w końcu pojawiły.
Nie jestem jeszcze gotów.
Rzadko się losują rifty z krówkami, ale w końcu się wylosowały. Muzyczka fajna.
Faktycznie śmieszna muzyka.
Fajna, fajna jest.
Już drugi raz krowy dzisiaj mam.
Ja nie, ja mam pierwszy.
Trzeci, przepraszam, trzeci. Ale ty, Gierek, Riffy Forward grasz i ty nie masz tego?
Otwierać.
Krów jeszcze nie miałeś?
Nie miałem, czy mam zadanie.
Dziwne.
Nie, ja krowy miałem dzisiaj. Miałem. Właśnie dostałem zadanie.
O.
Znaczy zadam, otrzymałem ten, osiągnięcie, nie?
Achievement.
Nie jestem jeszcze gotów.
Kurde, w końcu się doczekałem krówek. I na końcu jest tego, nie, i na końcu jest tego, król, nie?
A co, nie miałeś?
Jest, tak, taka wielka krowa.
Jakoś tam było, no.
Nie, wielka krowa taka jest, bo zabiliśmy, wiesz, szybko.
Ja słyszałem, że jest król, ten krów, nie?
Tak, jest. Jest taka wielka krowa, ale jak on się nazywa, to nawet nie wiem.
No to o tym mówię. No, to jest ten król krów. Kurde, nareszcie krówki.
Nie jestem jeszcze gotów.
Długi jest ten? Ten ryż z tymi krowami?
Długi, no. Tu jest z 8 poziomów.
Co to? I cały czas krowy są, nie?
Cały czas.
Ja pierdolę.
Tak. Jeszcze na krowim poziomie nie byłem, nie miałem okazji.
O, pieniążek jest. Ja też nie byłem. Właśnie tego. Pierwszy raz jestem.
Nie jestem jeszcze gotów.
Podobno boss na końcu jest dosyć mocny.
No to ten król, krowi król. Ciekawe, ile tak cały ryb będzie trwał. Później jeszcze będę musiał obrobić.
A to jutro wrzucę.
No zobacz, ten pasek nie idzie szybko.
Ale nie, mówię.
Także mówię ci, 7-8 leveli.
Kurde. A to jak będę robił film, to z jednego wrzucę.
Z 20 minut?
No, 20 minut, pewnie gdzieś tyle.
To ze wszystkich nie będę wrzucał.
No w czterech, nie?
Tylko mam prośbę do was, to odsuwajcie te kamienie, te skrzynie, bo z tego to legendy lecą. Tym bardziej, że teraz jest to 100%.
Potrzeba więcej czasu.
To jest masakra.
Ja na przykład...
Po prostu można wyzbierać wszystko, co się da.
Można. Ja wszystko otwieram. Beczki rozbijam wszystko. Teraz to będzie sypać.
Nie jestem jeszcze gotów.
Teraz to jak jest tego 100% na legendę, to można się ubrać.
Trzeba mieć czas grać jeszcze.
No to tak.
Wciąż czekam. Jestem ranny. Jestem ciężko ranny.
Muszę się teraz uleczyć, kurczę. Dobra, laserki leczą, można grać.
Potrzeba więcej czasu.
No to teraz kolejny poziom. Dobra, idziemy.
Dobra, lećcie, lećcie.
Lećcie na pałę.
No dlatego ja weszłem szybko, żeby, wiesz.
Jak smakuje strach?
Gorzej jak boss. Następna.
A, nie wziąłeś tego.
No, trudno, już nie przekładałem.
O jest, no. Kurde, szkoda, że tego króla nie ma. Tym bardziej, że już się kończy rift. O, tutaj będzie koniec. 8. A a dobra.
Gdzie nowa lokacja jest?
No to tu już będzie król, ale...
Gdzie macie strażnika? Dobra, mamy.
Jest.
Jest.
Kurde, wtedy to się...
Nie zdążymy.
Nie.
Jest. Władca dzwonków. Strażnik szczeliny. Władca
U, ale wali.
Kurwa. Ja pierdzielę.
dzwonków, kurwa. No ale szybko ginie.
Może tego, damy radę.
Potrzeba więcej czasu.
Dobra, ja go tu pyknę. Niech się szybko potka odnowi, kurde. O, żyć, dobrze, że kulki są. O, się, o kurde.
Wciąż czekam.
Nie wiem, co się stało, ale on mi anulował Archonta normalnie, dopiero co go odpaliłem.
No jest magik jest. To jest władca dzwonków.
Nie jestem jeszcze gotów.
O, ja padłem. On ma jeszcze nawet tego. Się rozdwaja i rozstraja.
Potrzeba więcej czasu.
Dobra.
Jest.
Schemat jakiś.
Ja nie mam.
Co to za schemat? Nie widziałem takiej nazwy jeszcze. Nazywa się
Widziałem zbyt wiele.
Atrofia.